Dobrze się za, dla nas zaczął ten, ten mecz. Szybko strzelona bramka e, wniosła sporo spokoju w nasze szeregi. Mogliśmy spokojnie rozgrywać piłkę, nie musieliśmy jakoś szaleńczo atakować. E, I no, nie, nie, nie oszukujmy się, nie, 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 nie graliśmy jakoś bardzo agresywnie, wysoko pressingiem. Woleliśmy tutaj spokojnie przyjmować drużynę gości na, na naszej połowie. Myślę, że w dużej części ten mecz kontrolowaliśmy. Nie przypominam sobie jakiejś takiej groźnej sytuacji poza dwoma strzałami w pierwszej połowie z dystansu dla drużyny gości, także rzetelnie wykonaliśmy swoją pracę, utrzymaliśmy dobrą dyscyplinę taktyczną i cieszymy się bardzo z tego, że gramy w trzeciej rundzie. Oczywiście, że chcieliśmy strzelać bramki, ale trzeba przyznać, że Bośniacy się świetnie bronili. Mieli, mieli dzisiaj dobry dzień, jeżeli chodzi o grę w defensywie. Stworzyliśmy kilka sytuacji. W pierwszej połowie niezły strzał Kaspra Hamalainena obroniony, kilka takich wejść z bocznych sektorów pola karne, zabrakło takiego wykończenia. W drugiej połowie też ten strzał Barry'ego Douglasa wybity z, z bramki, prawda, także swoje okazje mieliśmy, ale mm, tak jak mówię, no przeciwnik, przeciwnik dosyć dobrze, dosyć dobrze grał w defensywie. Nie chcieli przenieść za bardzo goście tego akcentu gry pod nasze pole karne. Widać, że, że jednak skupili się na tym, żeby tutaj zabezpieczać swoje pole karne. Przez to nam było trochę trudniej, ale no tak jak mówię, no my więcej bramek nie potrzebowaliśmy. Barry ma swoje problemy zdrowotne, które, które niestety odzywają się, szczególnie kiedy jest taki trudny mecz jak dzisiaj, bo, bo Barry dzisiaj musiał się napracować i w defensywie, i w ofensywie, ale mam nadzieję, że do soboty będzie z nim wszystko w porządku. Wierzymy, że z każdym meczem będziemy grali coraz lepiej. Jeżeli chodzi o wyróżnienia indywidualne, ja myślę, że ten dwumecz z Sarajewem rozstrzygnęliśmy tym, że tworzyliśmy lepszą drużynę jako całość. Myślę, że to, jak zagraliśmy, jeżeli chodzi o dyscyplinę taktyczną i w Sarajewie, i tutaj, pokazuje, że, że naprawdę jesteśmy coraz dojrzalszą drużyną i, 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 i to, to na pewno będzie nam potrzebne w konfrontacji z Bazyleą, bo przed nami mecze z drużynami, które są teoretycznie przynajmniej na papierze silniejsze od nas, dlatego organizacja gry to będzie dla nas coś bardzo istotnego.